Szanowni Państwo, wielkimi krokami zbliża się tegoroczne Forum Ekonomiczne w Karpaczu. Serdecznie zapraszam trzeciego września, drugiego dnia forum, do strefy S G H na podsumowanie obrad Okrągłego Stołu zorganizowanego przez Chapter Zero Poland oraz Szkołę Główną Handlową w Warszawie. Wydarzenie poświęcone było budowaniu konkurencyjności polskiej gospodarki w oparciu o strategię zrównoważonego rozwoju, a uczestniczyli w nim przedstawiciele biznesu, władz rządowych i samorządowych, nauki oraz organizacji pozarządowych. Celem projektu jest wypracowanie rekomendacji dla strony rządowej. Okrągły stół jest kluczowym elementem cyklu działań służących wypracowaniu wspólnej wizji rozwoju gospodarki z wykorzystaniem narzędzi, jakie zapewnia zrównoważony rozwój. Podczas trzech ciekawych debat rozmawialiśmy o budowaniu konkurencyjności firm w Europie w kontekście wdrażania zrównoważonej transformacji, roli liderów w tym procesie oraz strategicznym znaczeniu danych E S G. Na Forum Ekonomicznym w Karpaczu odbędzie się debata oraz prezentacja wniosków z obrad Okrągłego Stołu. Do zobaczenia trzeciego września w strefie S G H na Forum Ekonomicznym w Karpaczu.